Cześć, witajcie, ja jestem Banan. Jest to mój gameplay z gry Avatar Star. Jest to gra, która jakoś tak niedawno wyszła, mm, nie wiem, trzy miesiące temu akurat y, była już można chyba w nią grać, możliwe było, o, okej, dobra. A też tak, w grze jestem, mm, gram tym, jak tak postać się nazywa, asasynem. Otóż do wyboru mamy trzy klasy, takiego jakby tanka w pewnym sensie, który oprócz y, H P, czyli życia, ma też, jak tutaj widzicie na ekranie, takie żółte, yy, takie żółte nad tym. To jest taka jakby obrona dodatkowa. I ogólnie to, przepraszam <laughs> was, że na początku tak zraszowałem, ale nie wiem, co chciałem w tym wyciągnąć. Oczywiście w grę gram już, yy, gram nie za długo. Otóż w grę samą gram już od gdzieś tak dwóch godzin, coś w tym stylu. Otóż testowałem sobie jeszcze wcześniej postać, którą jest y, strzelec chyba. Yy, Soldier? Chyba. Chyba jakoś tak. No, nie jestem pewny, nie, nie jestem na sto po-, na, na, na sto, na sto procent pewien, ale przypadła mi do gustu bardzo fajna postać, jaką jest Assasin, Assasin, którą zobaczycie dzisiaj mój gameplay. I słuchajcie, mm, otóż y, postać jest bardzo fajna, ponieważ ma snajperkę, nóż, pistolet i może być niewidzialna. Szkoda tylko, że nie ma apteczki, ale wtedy by było chyba za bardzo łatwo. Yy, ja, jak uważacie? Możecie napisać w komentarzach swoje zdanie. Otóż seria ta będzie nawiązywać do takiej, że zmieniam content kanału. Otóż wszystkie filmy dalsze lecą w siwy dym i zaczynam nową przygodę od nowa. Wszystko od nowa, jestem czysty jak łza. Otóż yy, content kanału będzie wyglądał następująco. Wy piszecie w komentarzach tematy, a ja w przyszłych odcinkach, w przyszłych gameplayach będę się na nie rozpowiadał. I to, to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ten nowy content. Możliwe, że od czasu do czasu coś tam nagram z kimś, jakiś odcinek czy coś, ale na razie nie mam na, za bardzo ludzi, którzy chcieliby ze mną pograć w tą grę. A naprawdę bardzo, bardzo mi zależy, żeby pograć z kimś sobie. Aczkolwiek wiecie, bo chciałem się poduczyć też, ale ni-, nic, nic od razu. Mogę zawsze się sam nauczyć, bo trochę mam jeszcze skilla z Battlefield Heroes, którego gram zawsze z takimi przerwami, wbiję na przykład dziesiąty level i już nie chce mi się dalej grać, ponieważ ekspienie jest męczące trochę, a-, ale ta gra jest nowa, muszę ją wszystko tutaj poznać. Widzę, widzę w ogóle, że tutaj jakąś nową mapę gram, pierwszy raz tą mapkę gram, którą teraz widzicie na ekranie. I chciałbym jeszcze wam wspomnieć, że komentarz nagrywam osobno, a głos, yy, yy, pf, um, ekran z grą nagrywam mm, też osobno, można tak powiedzieć. To jest po prostu mój gameplay włączony i po prostu sobie komentuję teraz to, co widzicie na ekranie. Okej.
Y, początek właśnie tutaj nie wychodzi mi za bardzo, ale dalej może, aczkolwiek dalej zobaczycie, jak będzie mi szło. Mm, nie będę wam zdradzał szczegółów, bo <laughs> możecie s-, sami się domyśleć, jak to może wyglądać, przypuszczenia wasze. Dobra, mm, co my tu dalej mamy? Ogólnie to trochę lamię w tą grę, bo gram w nią kilka godzin dosłownie, dwie, coś w tym stylu, bo dzisiaj ją sobie ściągnąłem i tak mi się ta gra spodobała, bardziej niż Battlefield Heroes, nawet nie wiem czemu, chociaż Battlefield Heroes, y, ma taką aurę swoją, która naprawdę zachęca dalej do grania i ciągnięcia to. Y, tylko ja nienawidzę czegoś takiego jak granie na fundsach, no naprawdę to jest denerwujące. Ktoś sobie na przykład wykupi w Battlefield Heroes fundsy i mm, wiecie, i koksi na mapie i przez to padam ciągle. Ja nie lubię zawsze, nigdy nie inwestuję w item shopy żadne. Aczkolwiek ko-, skończmy gadać o B F H, yy, skupmy się bardziej na naszej grze Avatar Star. Ym, bardzo mi się podoba ta gra, naprawdę. Ym, polecam wam serdecznie. Jeżeli chcecie się zarejestrować i ogólnie pograć sobie w nią, to link do tej gry, do tej gry, mm, tak, dokładnie, link do strony autorskiej tej gry macie w opisie, rejestrację oraz dodatkowy reflink, jeśli byście chcieli mi wspomóc, wspomóc trochę moją postać, <laughs> znaczy moje konto, choć aczkolwiek nie wiem, czy to są jakieś reflinki, jak coś to może będzie, o, bo jeszcze nie znam się za bardzo na tej grze, a bardzo mi się podoba. <laughs> Dobra, mm, tak więc chciałbym, abyście w komentarzu napisali jakiś temat na następny odcinek, ja na niego będę się wypowiadał i będziemy sobie takie gameplaye prowadzić. Yy, otóż tak, dokładnie. Takiej bardziej, jakby to powiedzieć, interakcyjna seria, ponieważ wy piszecie komentarze, mo-, mo-, możecie się potem wypowiadać własne tematy na temat ten, który zadaliście, ja akurat go wybrałem. Taka, wiecie, interakcja z widzami, do-, dokładnie. Otóż nie wiem, mm, chciałbym też wy-, tak jakby wyjaśnić sprawę ze zmianami kanałów. Mm, raz na zawsze chciałbym już zakończyć ten temat. Y, tak to się składa, że ja już zmieniam ten kanał, kanał ciągle, mm, ale wracam do niego ze względu na to, że osiągnąłem tutaj bardzo dużą liczbę widzów, y, i przez głupie, głupie partnerstwo, które podpisałem bezmyślnie z R P M, nie będę sobie psuł kanału, przecież mogę zawsze, zawsze doczekać do lutego i tak nie będę zarabiał jakichś grubych pieniędzy, a potem myślę, że do lutego uda mi się, mm, jeszcze dobić coś tak do tysiąca widzów. Jakby było tak ok, to wtedy by był bardzo szczęśliwy i wtedy mógłbym podpisać podpisać kontrakt, czy jak ktoś tam się mówi profesjonalnie, y, z partnerstwem K R S. Jest to partnerstwo, które zostało stworzone dla graczy, ale to w innym odcinku mo-, może się wypowiem na temat tego partnerstwa, jeżeli będziecie chcieli, bo naprawdę zyskałem bardzo dużo doświadczenia i dużo wiem o tym partnerstwie, tak więc mm, jak będziecie chcieli się czegoś dowiedzieć, to z-, możecie mi napisać właśnie, żebym na ten temat się troszeczkę rozpowiedział. <clears throat> Mm, dobra. Przepraszam za takie jakieś takie <clears throat> i w ogóle, ale mam zawsze chrypę jakąś przy nagrywaniu, jak tak dużo gadam, bo ja nigdy tak za bardzo nie gadam, tak wiecie, non stop. Yy, po prostu myślę, że wam nie będzie to przeszkadzało. Yy, w ogóle dziękuję wam za to, że jesteście tutaj na tym kanale i go ze mną współtworzycie. I tak, no. Mam już czterysta chyba siedem widzów, aczkolwiek mm, są to bardziej puste suby, ponieważ yy, przez te zmiany kanałów to się wszystko działo. A mi nie, na-, naprawdę teraz nie zależy za bardzo, czy będziecie to oglądać, czy nie. Ważne, że będę spełniał swoje hobby i chociaż, yy, będę mógł chociaż troszkę tutaj sobie, y, z wami porozmawiać, jeżeli jakieś tam grono widzów się do mnie znajdzie. Otóż ogólnie ta seria będzie taką grą... Mm, ta seria będzie grą. Ta seria będzie, y, taka, że będę sobie tutaj wrzucał i gadał i to jest taka bardziej główna seria na moim kanale. Y, myślę, że na razie innych gier tutaj nie będzie, ponieważ nie chcę robić zwy-, jakiegoś zamętu, potem znowu zacznę popełniać ten błąd, który wcześniej robiłem, że zaczynam serię i ich w ogóle nie kończę. Mm, znaczy, <laughs> jak co ja gadam? Naprawdę. <laughs> Nie no, w sensie takim, że jest pierwszy odcinek. Dobra. Potem robię następną serię, pierwszy odcinek, pierwszy odcinek, pierwszy odcinek, aż tych serii się zrobi pełno, potem nie chce mi się nagrywać i gówno z tego wychodzi. I przez to, że nie chce mi się nagrywać, chcę się uwolnić od tych gier, których zacząłem i robię kolejną serię. Dokładnie. Tak więc dlatego będę się trzymał lepiej jednej gry, jak na razie. Yy, Jak widzicie, przegrałem. Yy, Przegrałem, mm, tą krótką grę, ale ja myślę, że nie jest tak wcale źle. Mm, Jak na początek miałem staty sześć osiem i nie jest chyba źle. Sami piszcie w komentarzu, czy jak na dwie godziny grania to jest dobrze, ponieważ testowałem sobie jeszcze wcześniej tego strzelca, czy żołnierza, nie wiem kto to jest dokładnie. I okej, dobra. Tak więc to by było na tyle.